Dzień dobry. Witam Was, moi drodzy, w poniedziałkowy poranek, godzina siódma, Klub Książki. Serdecznie zapraszam. Dzisiaj bardzo, bardzo wartościowy rozdział, e, szósty. Już go szukam. W jaki, coś przeskoczyło? W jaki sposób bogactwo Cię odnajdzie? Kiedy mówię, że nie musisz nabywać rzeczy za bezcen, nie chodzi tu o to, że nie musisz zawierać żadnych transakcji, że nie potrzebujesz załatwiać żadnych spraw z innymi ludźmi. Chodzi o to, że nie trzeba postępować z nimi nieuczciwie. Nie powinny, nie powinieneś otrzymywać coś za nic, co więcej, powinieneś dać innym więcej wartości użytkowej, niż od nich bierzesz. Papier i atrament i inne materiały użyte do produkcji tej książki mogą nie być warte pieniądze, które trzeba za nią zapłacić. Ale jeśli wskazane w niej pomysły przyniosą Ci tysiące dolarów, to nie zostałeś oszukany przez sprzedawców tej książki. Zaoferowali Ci wielką wartość użytkową z niewielką gotówką. Przypuśćmy, że posiadam obraz autorstwa jakiegoś sławnego malarza, który w rozwiniętym społeczeństwie jest wart tysiące dolarów. Wiozę go gdzieś daleko na północ i dzięki zdolności perswazji sprzedaję myśliwemu w zamian za futra warte pięćset dolarów. Tak naprawdę wyrządziłem mu krzywdę, bo drogi obraz nie przyniesie mu pożytku, nie przedstawia dla niego żadnej wartości, nie wzbogaci jego życia. Ale przypuśćmy, że za te same futra dam mu broń wartą pięćdziesiąt dolarów. Dla myśliwego to dobry interes. Broń mu się przyda. Dzięki niej zdobędzie więcej futer i jedzenia. Pod każdym względem wpłynie to korzystnie na jego życie. Przyniesie mu dostatek. Kiedy zamiast zajmowania się współzawodnictwem skoncentrujesz się na kreatywności, możesz bardziej uważnie prześledzić swe transakcje i jeśli komukolwiek sprzedajesz coś, co nie wnosi do jego życia więcej niż rzecz, którą dał ci w zamian, spróbuj to zmienić. W biznesie nie musisz nikogo krzywdzić, a jeśli zajmujesz się biznesem, w którym ktoś przegrywa, wycofaj się z niego natychmiast. Dawaj każdemu więcej wartości użytkowej niż otrzymujesz od niego w gotówce. W ten sposób wzbogacasz życie świata każdą zawartą transakcją. Jeśli w swoim biznesie zatrudniasz ludzi, to rzecz jasna, muszą zarobić dla ciebie więcej niż wypłacasz im w pensjach. Ale możesz tak zorganizować swą firmę, że będzie w niej rządzić zasada rozwoju, tak by każdy zainteresowany pracownik mógł osiągnąć pewien stopień rozwoju każdego dnia.
Możesz sprawić, że Twój biznes będzie robił dla Twych pracowników to, co ta książka czyni dla Ciebie. Możesz tak zorganizować firmę, by stała się rodzajem drabiny, po której każdy pracownik chętny, by podjąć ten trud, sam będzie mógł wspinać się ku bogactwu. Wreszcie sam fakt, że możesz zainicjować dzieło tworzenia Twego majątku z nieuformowanej substancji, która wypełnia całe Twoje środowisko, nie oznacza, że wyłonią się one z atmosfery i przybiorą kształt na Twych oczach. Jeśli pragniesz na przykład maszyny do szycia, to nie będzie tak, że myśl o owej maszynie przekazana myślącej substancji sprawi, że ta maszyna powstanie bez pracy rąk, w pokoju, w którym siedzisz, czy gdzieś indziej. Ale jeśli chcesz mieć tę maszynę, zachowaj w umyśle jej wizerunek. Bądź pewien, że już się tworzy albo że jest w drodze do ciebie. Gdy raz o tym tak pomyślisz, niech nie opuszcza cię absolutna i niekwestionowana wiara w to, że maszyna wkrótce się u ciebie pojawi. Nigdy nie myśl, ani nie mów o tej sprawie w inny sposób, jak tylko z całkowitą pewnością, że się pojawi. Przyjmij, że już jest twoja. Maszyna dotrze do ciebie za sprawą mocy najwyższej inteligencji, która oddziałuje na ludzkie umysły. Jeśli mieszkasz w Nowym Jorku, może się zdarzyć, że osoba z Teksasu lub Japonii przybędzie, by zaangażować się w jakieś przedsięwzięcie, w wyniku którego otrzymasz to, czego pragniesz. A jeśli tak będzie, cała ta sprawa przyniesie tyle korzyści jemu, co i tobie. Ani na chwilę nie zapominaj, że substancja działa poprzez wszystko we wszystkim, komunikując się ze wszystkimi i na wszystko mając wpływ. Pragnienie substancji myślącej, by osiągnąć pełniejsze i lepsze życie, spowodowało powstanie wszystkich już istniejących maszyn do szycia. A może wpłynąć na powstanie kolejnych milionów maszyn. I wpłynie, kiedy tylko ludzie ją uaktywnią swym pragnieniem, wiarą i postępowaniem we właściwy sposób. Bez wątpienia możesz mieć maszynę do szycia w swoim domu i tak samo pewne jest to, że możesz posiadać wszystko, czego chcesz i czego użyjesz dla rozwoju własnego życia i życia innych. Nie obawiaj się prosić o wiele. Radością Ojca jest ofiarować Ci królestwo, powiedział Jezus. Substancja pierwotna chce żyć w Tobie jak najpełniej i abyś miał wszystko, czego możesz użyć i czego użyjesz dla osiągnięcia jak najpełniejszego życia. Gdy uświadomisz sobie fakt, że Twoja żądza bogactwa stanowi jedno z pragnieniem nadrzędnej siły, by móc jak najpełniej się wyrazić, Twoja wiara stanie się niezłomna. Pewnego razu ujrzałem chłopca siedzącego przy pianinie, bezskutecznie próbującego zagrać harmonijną melodię. Brak umiejętności zagrania prawdziwej muzyki wywołał u niego żal. Zapytałem o przyczynę skutku, smutku, a on odpowiedział: Czuję muzykę w mojej duszy, ale nie potrafię zapanować nad mymi rękami. Muzyka w nim była pędem substancji pierwotnej, która zawiera wszelkie możliwości życiowe. Szukała ona muzycznej ekspresji za pośrednictwem dziecka. Bóg <clears throat> próbuje żyć, działać i cieszyć się wszystkim za pośrednictwem ludzkości. On mówi: chcę, by Twoje ręce zbudowały wspaniałe budowle, by grały boską muzykę, by malowały niezwykłe obrazy. Chcę, by stopy biegały w moich sprawach, by oczy oglądały stworzone przez mnie piekło, by języki głosiły wielkie rzeczy i śpiewały cudowne pieśni. I tak dalej. Wszelkie możliwości szukają ekspresji poprzez ludzi. Bóg chce, by ludzie potrafiący grać posiadali fortepiany i inne instrumenty oraz by mieli środki pozwalające pielęgnować ich talent w maksymalnym stopniu. Chce, by ludzie potrafiący docenić piękno mogli się otaczać pięknymi przedmiotami. Pragnie, by osoby potrafiące dostrzec prawdę miały możliwość podróżować i obserwować. Chcę, by osoby umiejące docenić ubiór były pięknie odziane, a smakosze mogli cieszyć się doskonałym jedzeniem. Bóg chce tego wszystkiego, bo to On sam ceni owe rzeczy i pragnie się nimi cieszyć. Są one dziełem Jego stworzenia. To Bóg chce grać, śpiewać, delektować się pięknem, głosić prawdę, nosić dobre ubrania i pożywiać się smacznym jedzeniem. To Bóg oddziałuje na Twoją wolę i na Twoje działania, powiedział apostoł Paweł. Odczuwasz pragnienie posiadania bogactwa za sprawą nieskończonego, pragnącego wyrazić siebie w Tobie, tak jak to było w przypadku owego małego chłopca przy pianinie. Nie obawiaj się prosić o wiele. Twoją rolą jest skoncentrować się na Bogu i Jemu przekazać swe pragnienia. Dla większości ludzi to trudne. Nie potrafią uwolnić się od pozostałości starych przesądów, że ubóstwo i wyrzeczenia są miłe Bogu. Patrzą na biedę jako na część planu, naturalną konieczność. Uważają, że Bóg zakończył już swoje pracę. Zrobił wszystko, co mógł i że większość ludzi musi żyć w nędzy, bo nie ma dość zasobów dla wszystkich. Tak mocno trzymają się tej błędnej teorii, że czuliby się zawstydzeni prosząc o bogactwo. Starają się nie prosić o więcej niż bardzo skromne środki do życia, niezbędne do w miarę wygodnego życia.
Przywołam w tym momencie przypadek studenta, któremu powiedziano, że w jego umyśle musi być obecny wyraźny obraz rzeczy, których pragnie, tak by dotycząca ich twórcza myśl mogła wpłynąć na nieuformowaną substancję. Był to bardzo biedny człowiek, mieszkający w wynajętym domu, żyjący z dnia na dzień z bardzo skromnych dochodów i nie potrafił dostrzec faktów, że wszelkie bogactwo należało do niego. Dlatego, gdy przemyślał sprawę, postanowił poprosić o nowy dywanik na podłogę i piec węglowy, by móc ogrzewać dom w zimne dni. Postępując zgodnie ze wskazówkami zawartymi w tej książce, zdobył owe rzeczy w kilku, w ciągu kilku miesięcy. A wtedy dotarło do niego, że prosił o zbyt mało. Dokładnie obejrzał dom, w którym mieszkał i zaplanował wszystkie udoskonalenia, jakie chciałby w nim wprowadzić. W myśli dodał okno wykuszone w jednym miejscu, dodatkowy pokój w innym, aż wreszcie w jego umyśle powstał idealny dom. A wtedy zaczął planować jego umeblowanie. Cały czas, mając w głowie stworzony przez siebie obraz, zaczął żyć w określony sposób i działać w kierunku realizacji swych celów. Jest teraz właścicielem owego domu i przebudowuje go tak, jak zaplanował. Ponadto z wciąż umacniającą się wiarą zamierza uzyskać jeszcze większe rzeczy. Zrealizował swe plany dzięki swej wierze. Tak samo może być z Tobą i z nami wszystkimi, moi drodzy. To był szósty rozdział. Bardzo, moi drodzy, taki, myślę, że dla siebie wzięliście jakąś wartość, bo ja bardzo ogromnie to wszystko do siebie wzięłam. I teraz Wam króciutko oczywiście podsumuję. Chciałam włączyć taki podkład muzyczny, przepraszam Was, ale jednak ciągle jakaś reklama się tutaj włącza. O, dobrze. Zobacz, mój drogi, moja droga. <clears throat> Bóg pragnie, abyś żył pełnią życia. Tak. Aby właśnie wszystkie Twoje talenty, żeby te Twoje marzenia, żebyś mógł je realizować. I żebyś Pana Boga prosił o więcej. Nie bał się. To, co było tu powiedziane, to, co Jezus właśnie powiedział w Piśmie Świętym, jeszcze raz przeczytam. Radością Ojca jest ofiarować Ci królestwo. Tak.
To oznacza właśnie, że Bóg chce dla ciebie dobra. Tak, w każdej sferze. W duchowej, w materialnej, w każdej. Wczoraj, moi drodzy, byłam w kościele na mszy i ym, był czytany naprawdę piękny fragment z Pisma Świętego, do którego, moi drodzy, nawiążę. Bo Bóg zawsze daje nam więcej, niż my się spodziewamy. I była właśnie czytana taka historia wesela w Kanie Galilejskiej, gdzie, moi drodzy, zabrakło wina, tak? I pokazane było, jak Jezus właśnie odpowiedział na prośbę Maryi. On nie tylko uzupełnił te braki, ale podarował coś o wiele lepszego. Przemienił wodę w wino. W takiej ilości, moi drodzy, że wszyscy byli zaskoczeni. I właśnie ta sytuacja to jest dla nas właśnie ważna lekcja. Zobacz, Maryja zaufała Jezusowi, tak? Poprosiła Go o pomoc, wierząc, że On właśnie coś z tym zrobi. I podobnie my powinniśmy prosić o nasze potrzeby, o nasze marzenia, o nasze troski. Prosić Pana Boga. Nawet jeśli właśnie, tym bardziej jeśli one wydają się dla nas dość wielkie, bo dla Pana Boga nie ma rzeczy niemożliwych. Bo Pan Bóg nie tylko te nasze prośby odpowie na nasze wołanie, ale też jeszcze, moi drodzy, zaskoczy nas, nas tą swoją obfitością. Tak. Dobrze. I yy, w nawiązaniu do tego naszego rozdziału szóstego, bardzo mi się też podobał ta historia już na samym końcu, historia tego studenta, tak? Który najpierw prosił Boga o zbyt mało, jeśli chodzi o jego, o jego mieszkanie, a potem właśnie zrozumiał, że może prosić o więcej. I jest przykładem właśnie na to, że Pan Bóg jakby odpowiada hojnie, tak? I kiedy właśnie ten student poprosił o dom, który sobie wymarzył, stworzył sobie taką wizję, nawet dokładnie, jakie ma być umeblowanie, to właśnie to otrzymał. I dlatego nie bój się marzyć, nie bój się modlić i prosić o wielkie rzeczy, bo dla Pana Boga wszystko jest możliwe.
I możesz zrobić sobie <clears throat> takie ćwiczenie. Uświadom sobie, jakie masz takie głębokie marzenie i naucz się prosić Pana Boga z taką wiarą. Usiądź sobie w takim wygodnym, cichym miejscu, gdzie nikt ci nie będzie przeszkadzał. Weź tak naprawdę kartkę papieru, możesz wziąć długopis, a jeśli wolisz, możesz, możesz po prostu zapisać yy, te swoje marzenia w telefonie, tak? I zastanów się przez chwilę, o czym marzysz, czego pragniesz dla swojego życia i dla, dla bliskich, dla swoich bliskich. Możesz pomyśleć o zdrowiu, możesz pomyśleć o finansach, możesz pomyśleć o rozwoju osobistym, o swoich pasjach, misji. I zapisz to wszystko właśnie, to co Ci przychodzi do głowy. Ja na przykład, moi drodzy, <clears throat> moim takim ogromnym marzeniem, takim pragnieniem jest dom. Tak, taki dom, wiecie, w którym moja rodzina będzie szczęśliwa. To jest moje marzenie. I kolejnym krokiem jest właśnie, żeby się zastanowić, jak, jaką wartość może mogę dać innym, jaką wartość właśnie mogę dać mojej rodzinie, moim bliskim. Jak to może im służyć? Jak to może wpłynąć na ich życie? I w moim przypadku odpowiedź brzmi tak. Mój dom jest miejscem, miejscem pokoju, miejscem miłości, gdzie, gdzie się spotykamy, gdzie rozmawiamy, gdzie każdy czuje się bezpiecznie. I zawierzam to Panu Bogu z ogromną wiarą. Zawsze mówię to, czego pragnę i proszę, aby mógł to zrealizować. I na samo zakończenie krótka taka modlitwa. Panie Boże, w Twoje ręce składam moje pragnienie. Pragnienie mieć dom, w którym zawsze będzie miłość, będzie szczerość.
Wiem, że Ty, Panie Boże, pragniesz dla mnie dobra i dajesz wszystko, co jest potrzebne. I proszę, prowadź mnie i pomóż, aby ten mój plan był rzeczywistością. Wierzę, że dzięki Tobie wszystko jest możliwe. Kochani, na dzisiaj już Wam serdecznie dziękuję, dziękuję, dziękuję i do zobaczenia za tydzień.